Tato, a co jeśli zajmowałbym się pociąganiem spustu za pieniądze?
Synu, jeśli już masz być bandytą, to bądź dobrym bandytą.
Najlepszym w mieście?
Najlepszym w Teksasie.
Jak powiedział kiedyś wielki mędrzec, przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę. Musisz się pospieszyć. Koleś za jakieś 20 minut będzie leżał z dziurą w potylicy.
Dobra, dzięki chłopaki za wszystko. Ja będę leciał. A ty weź kup sobie coś ładnego, bo masz minę, jakby ci ktoś w owsiankę nasrał.
Piwo.
No, na przykład.
Szefie, bo ja nie wiem, czy ja tyle przemocy zniosę.
Wiesz co? Jakby mnie to choć trochę obchodziło, to bym z tobą o tym pogadał. Ale że mam to w dupie, masz go tłuc, dopóki ci nie każę przestać.
Tak tylko się zgrywam. <laughs>
Myślę sobie ostatnio, że skończyło się kozakowanie.